Cześć wszystkim, Krzysztof Piekarz z tej strony kanału SFD. Tu właśnie się śmiałem z kolegą a propos komentarzy, jakie piszecie na YouTube, że ktoś tam napisał, że mu cześć na siłę nie powiedziałem, więc przepraszam, podejdź do mnie następnym razem, jak nie powiem Ci cześć, naprawimy to. Ale wracając do tematu, dzisiaj mamy kolejny trening, o który prosiliście, to złe słowo, który pisaliście w komentarzach, że chcielibyście zobaczyć, a mianowicie tricepsy według mnie. Triceps to jest 3/4 ramienia, mówią, że jest ważniejszy niż biceps, ja oczywiście się z tym nie zgadzam, ale triceps też musi być zrobione, żeby łapa była kompletna. Pierwsze ćwiczenie, jakie sobie zrobimy, to będzie prostowanie na wyciągu górnym. Uważam, że to jest bardziej ćwiczenie wprowadzające rozgrzewkowe, które warto zrobić na początek, żeby przygotować rękę do pracy, ale na nim nie do końca rozbudujemy ten triceps. Dopiero następne ćwiczenia go rozbudują, więc zapraszam do oglądania. Oczywiście system ósemek. No i dobra, można dokładać. Druga seria, ciężar lekko dołożony. Jak widzicie, ja raczej wykonuję w takim systemie dynamicznym, bez takiego przeprostu. No. <laughs> Dobra, nieważne, patrzcie. Oczywiście można na linkach zrobić to, na drążku takim lekko złamanym. Ja osobiście preferuję prosty drążek, gdyż uważam, że największa moc się generuje, największa moc przekłada się jak na największy ciężar, największy ciężar przekłada się na najlepsze efekty. To tak ode mnie. Nie, sorry, ciągle się śmieję z tych komentarzy na YouTube, ale ostatnio, nie wiem czy zauważyliście, nawet zacząłem odpisywać i mam zamiar to kontynuować, więc śledźcie uważnie moje tam poczynienia na YouTube. Tymczasem ostatnia seria, to mówię, tu ciężar jakby nieistotny, bo tu jest cała sztabka, po prostu dokładam po 20%, aby zrobić 8 ruchów w miarę ciężko, a jest to przygotowanie do kolejnych cięższych ćwiczeń. Sam raz. Dobra, idziemy dalej. Drugie ćwiczenie to jest taki mój faworyt, top of the top. To jest wyciskanie francuskie, chociaż nie wiem skąd ta nazwa mi się z czymś innym kojarzy, ale nieważne. Wyciskanie francuskie tutaj z czoła, czy do czoła, w takim też systemie dynamicznym. Fajne ćwiczenie, bo można przede wszystkim użyć dużego obciążenia. Więc ja robię to w ten sposób, system piątek.
Jeszcze jako ciekawostka mogę wam powiedzieć, że nawet mam filmik gdzieś nagrany. Jak kiedyś będziecie chcieli, to się go wklei. Jak robiłem to ćwiczenie 100-kilową sztangą. Na bogato. To co, kolejna seria, jedziemy. Nie, przepraszam, tam było 90 kg, nie 100, już sprostuję, żebyście mnie nie zhejtowali, ale tak, około 90 albo 95 kg było. Musiałem to naprostować, bo teraz mi się przypomniało. Ja mówię, co to takie ciężkie jest, ale sztanga jest 20 kg, a ja sztangę liczyłem 10 kg, no dlatego ciutko jest ciężej, więc teraz mamy na kiju 60 kg. Tu jak widzieliście, odkładałem za każdym powtórzeniem na ziemię, no bo już ciężar był trochę solidny i musiałem tutaj lekko sobie tak radzić, ale też jest spoko z martwego punktu wyszarpać bezpiecznie w miarę, no jako takie rodzaj powtórzeń wymuszonych może być. Ostatnie ćwiczenie to będzie wyciskanie w wąskim chwycie. Nie jest to mój faworyt. Nawet powiem wam szczerze, średnio przepadam za tym ćwiczeniem, jednak na pewno daje efekty i ja widzę te efekty, mimo że nie sprawia mi jakiejś wielkiej frajdy to ćwiczenie, bo uważam, że jest ciutkę takie niebezpieczne, to jednak daje efekty. Widzę, że po prostu ten triceps po tym ćwiczeniu jest nie do poznania, więc robimy system piątek ze 4 seryjki, zaczynamy od 60 kg. Dobra, to co, dokładamy. To co, druga seryjka, plus 20 kg. Dobra, ostatnia seria. Jeszcze tak między seriami ja zawsze rozciągam sobie te przedramiona w ten sposób, bo mi się zawsze tutaj spinają tak niemiło, a nie lubię tego uczucia, więc tak, robimy 100 kg bez szału, ale to moje trzecie ćwiczenie. Dla mnie wystarczy.
No i dobra. Nie było źle, ale już nie dokładamy. Tak jak mówię, lepiej stymulować niż coś zniszczyć. Podsumowanie jest takie, mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, to czekam na komentarze, lajki, subskrypcje i tak dalej. Postaramy się dla Was kontynuować tą serię i pokazać Wam resztę partii. Piszcie w komentarzach, co byście chcieli zobaczyć, jak Wam się podobało. Ja postaram się do tego odnieść. Tymczasem pozdrawiam Was serdecznie. Krzysztof Piekarz, kanał SFD.